Już w piątek od godziny 16 każdy, kto odwiedzi radomską Łaźnię, będzie mógł posłuchać poezji śpiewanej. Rusza kolejny 21. już ogólnopolski turniej. W tym roku Łaźnia otrzymała ponad 40 zgłoszeń z całej Polski, ale do przesłuchań zakwalifikowano 20 osób.
To jest impreza, która adresowana jest do ludzi wrażliwych na słowo przede wszystkim. Jeszcze to słowo podane jest w takiej formie śpiewającej, więc może łatwiej trafiające do ucha słuchacza. Łaźnia jest jednym z niewielu ośrodków w kraju, który tak prężnie kultywuje tą artystyczną piosenkę, bo to takie chyba takiego należałoby użyć określenia.
Uczestników będzie oceniało jury pod przewodnictwem Jana Poprawy, ale impreza to nie tylko turniej. W piątek po przesłuchaniach w Łaźni wystąpią Szymon Wydra i Zbyszek Suski. Wokalista znany bardziej raczej od rockowej strony, tym razem da akustyczny koncert poezji polskiej. Uczestnicy, którzy zostaną najwyżej ocenieni przez jury, wystąpią natomiast w niedzielę w sali koncertowej przy ulicy Żeromskiego podczas koncertu laureatów. Gwiazdą tej imprezy będzie Magdalena Kumorek.
To jest też jakby inna twarz tej samej osoby, ponieważ szerokiej publiczności znana jest jako aktorka serialowa. Tymczasem przyjeżdża do nas z niezwykłą płytą zatytułowaną Śmiercie i jest to poezja Bolesława Leśmiana. Mąż i muzyk, który towarzyszy pani Magdzie Kumorek, to jest jeden z najwybitniejszych muzyków teatralnych.
Zwycięzcy wyjadą z Radomia z prysznicami złotym, srebrnym i brązowym, a także z nagrodami pieniężnymi. Laureat otrzyma 5000 złotych, ale koncert laureatów nie zakończy turnieju. W ramach tej imprezy w sobotę 16 maja w Łaźni odbędzie się spektakl Tuwim i inni w sałatce.
Nazwisko Tuwima już rekomenduję. To jest spektakl muzyczny w wykonaniu młodych aktorów, którzy aż z Kłodzka do nas przyjadą, ale tam właśnie ten projekt został zrealizowany. Świetne teksty, bardzo dobra muzyka, bardzo dużo spodziewamy się, wszystko podane w takiej fajnej, lekkiej formie takich przedwojennych teatrów.
Tegoroczny turniej śpiewających poezję zakończy się w niedzielę 17 maja. Aktorka Patrycja Zywert zaśpiewa piosenki Kaliny Jędrusik. Wstęp na turniejowe imprezy jest wolny. Wyjątek stanowi koncert laureatów i Magdaleny Kumorek. Tu obowiązują płatne wejściówki.